Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam serdecznie.
Prawo jazdy po nowemu. Co się zmienia od jutra?
Od jutra. Głównie nowy egzamin teoretyczny, nowa formuła, czyli filmiki, pytanie jednokrotnego wyboru, brak możliwości powrotu do pytania poprzedniego.
I zdaje się większa pula pytań, z których wybieracie.
Tak jest. To ponad 2000 pytań do wyboru, losowane oczywiście dla każdej osoby.
Ile się losuje tych pytań?
Trzy nowych pytań 32, 20 filmików, czyli pytanie, filmik i czas na odpowiedź, specjalistycznych 12, gdzie pytanie, 3 odpowiedzi, z tym, że jedna odpowiedź prawidłowa.
To jest lepszy system niż ten, który był do tej pory, bo mówiło się, że tam się zakuwa na pamięć różnego rodzaju odpowiedzi i potem tylko wygrywają ci, którzy je zapamiętali dobrze.
Tak jest. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo ruchu drogowego, to system lepszy. Poprzedni system, tak jak pan redaktor powiedział, no, umożliwiał osobom wykucie pytań na pamięć. Nie mówimy o przepisach, tylko o pytaniach. Natomiast ten system niestety spowoduje, że osoba będzie musiała troszeczkę postudiować przepisy ruchu drogowego.
Czyli będzie znacznie trudniej.
Będzie inaczej, powiedziałbym, nie chcąc straszyć naszych klientów.
No ale to, że mieliście zwiększony ruch pod koniec roku, to pokazuje, że ci klienci się bali nowych przepisów.
Bali się nowych zasad, do końca nie było wiadomo, czy nie było narzędzi, żeby dla ośrodków szkolenia kierowców, żeby przeprowadzały egzaminy wewnętrzne. W związku z tym ci pierwsi nasi klienci to będą osoby, które egzamin wewnętrzny przygotowujący do egzaminu państwowego zdawały na starych zasadach, a w Wordzie egzamin państwowy będą zdawały już niestety po nowemu.
No to chyba duże zamieszanie.
To duże zamieszanie, tak jest.
Podobno są kłopoty z tymi kierowcami, którzy szukają, zdają na prawo jazdy z kategorią C i D. Bo tutaj się pojawiły dodatkowe badania, których wcześniej nie było, no i jest pewna konsternacja.
Tak jest. Troszeczkę zabrakło przepisów przejściowych dla takich osób. Od jutra obowiązują nowe przepisy i dla kierowców czy kandydatów na kierowców na kategorię C i D obowiązkowe są badania psychologiczne. W zasadzie do dzisiaj, gdzie obowiązują stare przepisy, takiego wymogu nie ma i mieliśmy wątpliwości, czy planując osoby na przyszły tydzień na kategorię C i D wymagać od nich już po nowemu zaświadczenia z badań psychologicznych, czy też nie.
Mieliście wątpliwości i co zrobiliście?
Nie żądaliśmy tego, będziemy prosić te osoby, czy uprzedzać, że w momencie, kiedy zdadzą egzamin i dokumenty trafią do Wydziału Komunikacji, mogą spodziewać się no, pytania czy żądania badań psychologicznych.
Krótko mówiąc, będą musieli te badania uzupełnić nawet po zdanym egzaminie już.
Najprawdopodobniej tak.
No, podobno większość WORD-ów wstrzymała na ten tydzień egzaminy, ten taki tydzień przejściowy, no, żeby chyba uniknąć takich kłopotów. Jak rozumiem, u nas nie.
Wstrzymały niektóre WORD-y egzaminy, ale ma to związek z wdrażaniem nowego systemu teleinformatycznego, który właśnie umożliwia przeprowadzanie tych egzaminów w czasie rzeczywistym, czyli tych filmików itd., itd., oraz połączenie WORD-u ze starostwami, bo z nowych przepisów wynika nowy obieg dokumentów. Także generalnie te przerwy, które zrobiły sobie niektóre WORD-y, są związane z wprowadzeniem nowego systemu.
A wy już macie całe wyposażenie i tą obudowę teleinformatyczną?
Mamy nowy system teleinformatyczny. W pierwszy weekend stycznia, między 5 a 7 stycznia, przeszliśmy na rozwiązanie teleinformatyczne przygotowane przez Polską Wytwórnię Papierów Wartościowych. Przeszkolonych mamy pracowników, funkcjonujemy, działamy także w nocy z dzisiaj na jutro online. W zasadzie zostaną nam wgrane dwie nowe aplikacje związane z nową salą komputerową i związaną z obsługą profilu kandydata na kierowcę, czyli to połączenie ze starostwem i w zasadzie od poniedziałku normalnie pracujemy, realizujemy egzaminy na prawo jazdy.
Czyli pierwsze grupy tych zdających w poniedziałek rano.
Pierwsze grupy zdających w poniedziałek rano, tak jest, jeżeli chodzi o egzaminy praktyczne. Na egzaminy teoretyczne nazbieraliśmy 10 chętnych śmiałków, którzy o godzinie 12:10 przyjdą na ten egzamin. Także pierwsze osoby w poniedziałek, w samo południe, prawie w samo południe, będą miały możliwość przekonania się, czy ten nowy egzamin naprawdę taki straszny.
Pierwsza dziesiątka, to tak ciężko było zebrać taką grupę? Strach jest duży?
Strach jest duży, obawy były duże, chętnych nazbierało się 10 i o ile nie zdezerterują i no po prostu zjawią się na egzamin, to będziemy już wiedzieli, jak ten egzamin będzie wyglądał.
To panie dyrektorze, jak w pana ocenie ten nowy egzamin teoretyczny wpłynie na zdawalność?
Trudno mi jest w tym momencie oceniać. Oglądając testy przygotowane przez dostawcę oprogramowania tych nowych pytań, to oceniam te pytania, nowy egzamin jako łatwy i prosty, mając oczywiście pewien zasób przy minimum wiedzy na temat przepisów ruchu drogowego. Natomiast pierwsi klienci, którzy do nas przyjdą, tak jak wcześniej powiedziałem, to osoby, które no nie były przygotowane do tej formy egzaminu, tej formuły egzaminu. W związku z tym stres może spowodować, że nawet pomimo wiedzy, którą posiadają, no może się to skończyć wynikiem negatywnym.
A jak było ze zdawalnością w Opolu do tej pory? Bo opinia jest taka, że egzaminatorzy są bardzo u nas surowi.
Nasza zdawalność średnia roczna, powiedzmy, bo o tym mogę powiedzieć, jest około 30%, 29% z małym przecinkiem, czyli nie odbiega to od średniej, jaka jest w kraju. Także chyba nie można mówić, że jakoś specjalnie inaczej traktują klientów nasi egzaminatorzy.
A proszę to zobrazować, co to znaczy 30% zdawalność?
30% zdawalności, czyli powiedzmy na 10 kandydatów na kierowców 3 zdaje.
W pierwszym podejściu.
W pierwszym podejściu.
A średnio ile się podchodzi do takiego egzaminu? Macie takie dane?
Różnie.
Mamy takie dane, ale to w rozbiciu na kandydatów to 2 albo 3 razy. Ale są osoby, które oczywiście zdają za pierwszym razem, także nie można powiedzieć, że nie ma takich osób, które nie dałyby sobie rady ze zdaniem tego egzaminu.
A jest jakiś rekord niezdawania?
Są rekordy, to są osoby, które nawet kilkadziesiąt razy można powiedzieć. Ja osobiście w mojej historii egzaminacyjnej spotkałem się z osobą, która 25 raz podchodziła do egzaminu praktycznego. Niekoniecznie w naszym WORD-zie, bo tak krążyła i była we Wrocławiu, i w Wałbrzychu, i w Częstochowie bodajże, i u nas kilka razy. Także tak próbowała.
To poznała wiele miast.
Poznała wiele miast, tak jest nowych tras egzaminacyjnych, skrzyżowań, rozwiązań komunikacyjnych, tak.
No, pozazdrościć determinacji. Zmieniają się też same prawa jazdy. Trzeba je będzie wymieniać. Ma to jakiś sens poza tym, że budżet zarobi na kierowcach?
Nowe prawa jazdy musiały się pojawić i nowe wzory, w związku z tym, czy z uwagi na to, że nowa ustawa o kierujących pojazdami wprowadziła nowe kategorie prawa jazdy. W związku z tym no, musiały na blankiecie prawa jazdy pojawić się te kategorie typu A2 czy kategoria AM. No i z tego powodu no, musiał być nowy wzór prawa jazdy wydany.
No to skupmy się na tej kategorii AM. Ona podobno zastępuje kartę motorowerową.
Tak, kategoria AM na dzień dzisiejszy, od jutra w zasadzie zastępuje kartę motorowerową. Już nie będzie egzaminów, które zazwyczaj były przeprowadzane w szkołach.
Czyli prostszych, mówiąc krótko.
Prostszy był ten egzamin. Teraz formułka zdobywania kategorii AM jest dokładnie taka sama, czy podobna jak normalnej kategorii prawa jazdy. Czyli osoba będzie musiała mieć pewien wiek, czyli 14 lat dla tej kategorii, będzie musiała odbyć badania lekarskie, tak jak każdy inny kierowca, będzie musiała odbyć kurs w szkole nauki jazdy, no i będzie musiała przyjść do któregoś ośrodka egzaminowania, do WORD-u, żeby ten egzamin zdać.
I będzie mogła jeździć czym?
Kategoria AM uprawnia do poruszania się motorowerami i czterokołowcem lekkim tak zwanym.
Co to jest czterokołowiec lekki?
Więc
Quad na przykład?
to może być quad. To może być quad lekki, masa 350 kg maksymalnie, jeszcze jest pewna moc określona przepisami.
A jakiś samochód? Choćby taki mały miejski?
To dokładnie są te same warunki, czyli 350 kg i odpowiednia moc. Mało jest takich rozwiązań na rynku.
Ale możliwe jest, że zobaczymy 14-latka za kierownicą samochodziku małego.
Bardzo małego. Natomiast, tak jak powiedziałem, jest bardzo niewiele takich rozwiązań i tutaj raczej młode osoby, które będą chciały pojeździć małym samochodem, to raczej kategoria B1.
To trochę większy tonaż pojazdu, czyli 550 kg i takie rozwiązania już są dostępne na rynku. Bardzo drogie, ale są na rynku dostępne.
Ale to chyba starsza osoba by musiała zdawać ten egzamin.
To 16-latek.
No tak, a my w Radiu Opole na pewno zrelacjonujemy te trudne początki nowych egzaminów na prawo jazdy. Naszym gościem był dzisiaj Edward Kinder, dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.